Witam. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować coś z dziedziny arkusza kalkulacyjnego Excel, a konkretnie chodziłoby mi o zastosowanie makro, makro definicji. No żeby to w ogóle można było tutaj zrealizować w arkuszu kalkulacyjnym, to w menu głównym powinniśmy mieć dewelopera. Mamy widok, mamy recenzję, mamy dane, nie widać dewelopera, więc sięgamy do pliku. Trzeba sobie na tym kliknąć, następnie opcje i w opcjach, proszę spojrzeć, mamy kilka tutaj różnych możliwości do wybrania, na przykład dostosowywanie wstążki i ten deweloper domyślnie jest odhaczony, trzeba go zahaczyć, zatwierdzić i już go mamy. W tym momencie, proszę zobaczyć, pojawił się nam w menu głównym i jeśli klikniemy na deweloperze, to pojawiają się nam tutaj już narzędzia związane właśnie z makro i pojawiają się też narzędzia, które będziemy sobie dzisiaj wykorzystywać, a przynajmniej jedno z nich to jest, to są formanty formularzy. Tutaj są różne ciekawe narzędzia, które można dodatkowo zastosować, jeśli będziemy wykonywać jakieś działanie. No i ja proponuję Wam, żeby zrobić, powiedzmy, na sam początek taką formułę, która umożliwi losowanie jakiejś liczby. To niech symuluje rzut kostką, więc dlatego liczby spośród sześciu możliwości. Zróbmy sobie formułę równa się, zaczynamy każdą formułę od znaku równa się, wpisujemy pierwsze dwie litery L O i już tutaj mamy kilka różnych funkcji, które mogą być związane z takimi początkowymi literami nazwy. Na przykład mamy los zakres. Wybieramy sobie to i w argumentach mamy dół i górę. Dół niech to będzie jeden, natomiast góra pośredniku niech to będzie sześć. Zamykamy nawias, Enter. I w tym momencie naciskając klawisz F dziewięć, czyli klawisz funkcyjny nad ósemką, zwróćcie uwagę, my tutaj otrzymujemy losowo jakieś liczby i my sobie to wykorzystamy do stworzenia kostki do gry. W tym momencie naciskamy przycisk F dziewięć, żeby móc odświeżać tę liczbę w komórce B jeden, ale możemy sobie do tego celu właśnie wykorzystać przycisk z formantów formularza, ten pierwszy, proszę zobaczyć. Klikamy, przytrzymujemy i przeciągamy na taką długość i szerokość i wysokość, jaką nam się podoba. I w tym momencie ten przycisk możemy opisać jako lo, właściwie makro do tego przycisku możemy opisać jako los i wybieramy sobie opcję zarejestruj. E, czyli będziemy chcieli zarejestrować makro. Naciśniemy tu jeszcze OK, czyli rozpocznie się rejestracja makra i teraz pamiętajcie, że od tej pory aż do zatrzymania rejestrowania wszystko, co zrobicie, to będzie nagrywane. Czyli potem będzie się wykonywać już bez waszego udziału po wybraniu makra. No ja bym chciał tylko, żeby mi się tutaj odświeżyła zawartość tej komórki B dwa, więc ja sobie nacisnę klawisz F dziewięć funkcyjny. W tej chwili mi się ona odświeżyła i zatrzymuję rejestrowanie. I w tym momencie zauważcie, że jeśli ja kliknę na tym przycisku, to już za każdym razem powinna się mi tutaj zmieniać ta liczba w komórce B jeden. Ja mogę sobie oczywiście, klikając prawym przyciskiem myszki na, na tym przycisku, mogę sobie jeszcze spowodować na przykład zmianę napisu, bo ten przycisk jeden to mi się za bardzo nie podoba, ale na przykład rzut kostką to już byłoby zdecydowanie lepiej. No i teraz ja jeszcze Wam proponuję zrobić taką imitację kostki, czyli zaznaczamy sobie dziewięć komórek i z narzędzi głównych możemy tutaj wybrać opcję formatu i wysokość wiersza. Na przykład niech to będzie załóżmy trzydzieści, nie wiem, czy to będzie dobrze, może trochę mało. No to dajmy, no może niech będzie trzydzieści, szerokość załóżmy niech to będzie pięć i w tej chwili jest już tutaj coś, co będzie nam sugerować ściankę kostki. My to możemy jeszcze bardziej uaktywnić, wybierając jakieś określone obramowanie. Wtedy będziemy to lepiej widzieć. Proszę spojrzeć. Możemy sobie to jeszcze jakoś tam zakolorować. No nie wiem, jaki kolor byśmy chcieli, na przykład taki. I teraz chodziłoby nam o to, że jeśli w tym polu pojawi się jedynka, to powinna się pojawić na przykład gwiazdka tylko w polu środkowym tej naszej ścianki kostki. Jeśli pojawi się tu szóstka, To gwiazdek powinno być sześć w górnej części tej ścianki i w dolnej części. No i jak to zrobić? No oczywiście możemy skorzystać z bardzo powszechnie wykorzystywanej w arkuszu kalkulacyjnym funkcji jeżeli, czyli zapisujemy sobie tutaj równa się jeżeli. Ja tylko wprowadzę tę formułę na początek do tej środkowej części mojej ścianki od kostki. I jak widzicie, wpisałem for, funkcję jeżeli, poprzedziłem ją znakiem równa się i teraz przechodzę do argumentów, mamy podpowiedź, co mam zrobić. Najpierw muszę zrobić test logiczny, czyli jeżeli co? Jeżeli ta komórka, ta komórka w moim przypadku to jest B jeden, jest równa jeden, to co mam zrobić? No to oczywiście mam tutaj na przykład wprowadzić gwiazdkę. No i już to zrobiłem. A co w przeciwnym wypadku? No musimy się zastanowić, czy jeszcze na przykład przy dwójce, przy trójce, przy czwórce, piątce czy szóstce pojawi się nam gwiazdka w tym polu. Przy dwójce nie pojawi się, bo będzie tylko w tej części ścianki i w tej części. Przy trójce pojawi się, więc powinniśmy tutaj jeszcze zagnieździć kolejną funkcję jeżeli. Otwieramy nawias i znowu, jeżeli ta komórka jest równa trójce, to co mamy zrobić? No to mamy wpisać gwiazdkę. No i teraz średnik, czy jeszcze nam coś potrzeba? No przy piątce też się pojawi gwiazdka, więc znowu zagnieżdżamy. Jeżeli otwieramy nawias, jeżeli to jest równe pięć, to też wstaw gwiazdkę. A w przeciwnym wypadku możemy dać znak pusty, czyli nic nie wstawiaj. Dajmy tyle nawiasów, ile żeśmy rozpoczęli, czyli tyle nawiasów zamykających ma być, ile otwierających. Enter. No i już mamy tutaj gwiazdkę, ona nie jest jeszcze wyśrodkowana. Tu mamy takie narzędzia, za pomocą których możemy to w jakiś sposób wyśrodkować. Możemy sobie to też powiększyć, załóżmy, jeśli byśmy chcieli mieć troszkę większe. No i w tym momencie zauważcie, że jeśli jest piątka, jeśli jest trójka, to się wyświetla gwiazdka, ale jeśli jest dwójka, to się nie wyświetla. No i teraz jeszcze spróbujmy zrobić formuły dla pozostałych, czyli na przykład dla tego pola równa się, jeżeli, otwórz nawias, jeżeli to pole jest równe, no teraz czy jest równe jeden? No nie, bo jak będzie jeden, to tylko tutaj się ma pojawić gwiazdka, nie w tym polu. Ale dla dwójki, dla trójki, dla czwórki, dla piątki, dla szóstki już tak, czyli jeżeli to pole jest większe od dwóch, od jeden, przepraszam, to wtedy co rób? To wtedy wprowadź gwiazdkę, A w przeciwnym, a w przeciwnym wypadku nie wprowadzaj nic, zamknij nawias, Enter. Może to było dosyć nieczytelne, ale teraz lepiej tą formułę widać, powinno być dobrze. I my sobie ją już tutaj w pewien sposób będziemy kopiować, bo tak nam będzie prościej, czyli kontrol C, na przykład gdybyśmy sobie ją skopiowali do tego pola, kontrol V, do tego pola, to teraz pytanie, czy dla dwójki tutaj powinno być? No nie. Tutaj gwiazdka się nam w tym polu po prawej stronie nie wyświetla dla dwójki, dla trójki też nie, dla czwórki, no tak, czyli powyżej trzech, dla piątki też i dla szóstki też, Enter. Spróbujmy zastanowić się jeszcze, co tutaj mamy wpisać. Czy dla jedynki? Nie. Dla dwójki? Tak. Dla trójki też, dla czwórki też, dla piątki też, czyli tutaj już w ten sposób. Teraz jeszcze sobie to tu skopiujmy i teraz dla jedynki tutaj nie, dla dwójki też nie, dla trójki też nie, dla czwórki tak, czyli powyżej trzech, dla piątki też, o właśnie. I te dwa pola będą charakterystyczne tylko dla szóstek, czyli moglibyśmy tutaj zrobić tak, że jeśli B jeden jest równe sześć, to wstaw gwiazdkę. I to możemy również przekopiować, kontrol C, możemy przekopiować również do tego pola, kontrol V. No i sprawdźmy, jak jest piątka, jest OK, jak jest trójka, jest OK, jak jest szóstka, jest OK, jak jest dwójka, jest OK, jeszcze potrzebujemy czwórki i teraz była i jedynka też, wszystko gra. Czyli mamy makro, makro, które żeśmy sobie zdefiniowali w tym polu, można sobie go jeszcze raz podglądnąć, można go edytować. I mamy jeszcze zastosowane na przykład funkcje jeżeli, które nam umożliwiają wstawienie gwiazdek w odpowiednie pola w zależności od tego, co się wyświetla na przykład w komórce B jeden. Zapraszam Was do samodzielnego wykonania tego zadania. No może jeszcze też spróbujcie wykorzystać makro do jakichś innych celów. Na przykład yy, spróbujcie stworzyć sobie taki schemat tabeli, który będzie się Wam zawsze pojawiał po naciśnięciu jakiegoś, jakiejś kombinacji klawiszy skrótu. Zapraszam do tego zadania. Do zobaczenia!